Cześć, witajcie na kanale Z Piłką Nożną przez Polskę. Dzisiaj moim gościem jest obrońca Polonii Warszawa, Paweł Olszewski. Dzień dobry, panie Pawle.
Cześć, dzień dobry, witam.
Jak zaczęła się pana przygoda z piłką nożną?
Wiesz co, moja przygoda się zaczęła w wieku 6 lat. Mój tata, pamiętam, zaprowadził mnie na mój pierwszy trening. Ja pochodzę z Wrocławia i też gdzieś tam całe swoje dzieciństwo spędziłem we Wrocławiu. Zaczynałem w szkółce FC Wrocław Akademii i w sumie przez 10 lat tam się szkoliłem i do 16 roku życia występowałem w tej szkółce właśnie.
Czy myśli pan, że gdyby nie kontuzja, to byłby pan jednym z lepszych obrońców w Ekstraklasie?
Myślę, że tak, że te wcześniej gdzieś w tym moim wieku, jak miałem 18-19 lat, to był taki mój najlepszy okres, gdzie grałem regularnie w Ekstraklasie w Jagiellonii. Potem gdzieś kontuzja pokrzyżowała mi trochę plany. Można powiedzieć, ta kontuzja przyszła w takim najmniej odpowiednim momencie dla mnie, więc myślę, że tak by pewnie było, ale z drugiej strony podchodzę tak do tego, że widocznie tak miało być. Doceniam to, co mam, jestem szczęśliwy i tak jak mówię, widocznie tak miało być.
Jak wyglądały testy w Wolfsburgu?
O, tu widzę, że bardzo dobrze się przygotowałaś. Wiesz co, to miałem wtedy 15 lat, jak byłem na testach w Wolfsburgu, byłem w sumie tam 2 razy zapraszany w przeciągu 2 miesięcy. No, wspominam to bardzo dobrze, to też na pewno duże doświadczenie dla mnie. Zobaczyłem też no, kawał piłki, że tak powiem, no, kompletnie inny świat, inne warunki. Tam chłopacy właśnie w wieku 15-16 lat dosłownie mieli wszystko w jednym miejscu, bursę, boiska, szkołę, tak naprawdę wszystko mieli w jednym miejscu i wszystko na gotowe, żeby z dnia na dzień stawać się lepszym piłkarzem czy człowiekiem. No niestety nie udało mi się tam trafić, taka podjęta była decyzja, ale później, no dosłownie pół roku później trafiłem do Jagiellonii.
W Jagiellonii stawiał pan pierwsze kroki w seniorskiej piłce nożnej. Jak różni się szatnia w Polonii od tej w Białymstoku? Jest inny klimat, atmosfera?
No na pewno czymś się różni. W Jagiellonii też mieliśmy więcej obcokrajowców, więc to też na pewno miało znaczenie, tu jest więcej Polaków, ale tak jak w Jagiellonii szatnię wspominam, będę wspominał bardzo dobrze, zawsze z każdym miałem bardzo dobry kontakt, ze wszystkimi dobrze się dogadywaliśmy, tak samo tutaj w Polonii też mamy super szatnię, bardzo fajną atmosferę w drużynie, więc no nic dodać, nic ująć.
Jagiellonia ma jedną z najbardziej żywiołowych grup kibicowskich w Ekstraklasie, a Polonia to klub z tradycjami i wiernymi fanami. Jak ocenia Pan różnicę w atmosferze na trybunach obu tych klubów?
No, oceniam tu i tu bardzo dobrze. W Jagiellonii, wiadomo, stadion jest trochę większy, więc też z automatu więcej ludzi przychodzi na mecze, ale tutaj na Polonii no też czuć tą historię, ten klimat tutaj. Czy jak też kibice przychodzą na Kamienną, to naprawdę głośno ich słychać na boisku, więc to też na pewno robi wrażenie i czy w Białymstoku, czy tutaj w Warszawie na Konwiktorskiej na pewno to robi ogromne wrażenie.
W Jagiellonii miał Pan kilku doświadczonych kolegów, m.in. Tarasa Romańczuka, Jesusa Imaza. Czy w Polonii też Pan znalazł piłkarzy, od których można się dużo nauczyć?
No oczywiście, że tak. W każdej drużynie na pewno znajdą się osoby, zawodnicy, od których można się wiele nauczyć, więc no tak jak tutaj powiedziałaś, że w Jagiellonii był Taras Romańczuk, Jesus Imaz, no doświadczeni zawodnicy, którzy też no swoje przeżyli, swoje osiągnęli. Tutaj w Polonii też mamy kilku doświadczonych zawodników. Ja też powoli, może jeszcze nie jestem stary, bo jestem, no mam 25, zaraz 26 lat, więc też już powoli robię się doświadczonym zawodnikiem, ale no jest tutaj na pewno też się od kogo uczyć.
Czy jakiś zawodnik w Polonii ma potencjał na grę w Ekstraklasie?
No myślę, że całą drużyną pokazujemy w tym sezonie, że stać nas na to, żeby grać w Ekstraklasie. Nie chcę tutaj wymieniać nazwisk, bo właśnie wydaje mi się, że jest u nas w szatni ten kolektyw i drużyną pokazujemy w meczach naszą jakość. Więc z tego, co obserwuję, jestem tutaj już praktycznie cały sezon, no to wydaje mi się, że cała nasza drużyna jest gotowa na to, żeby grać w Ekstraklasie i myślę, że każdy z chłopaków by sobie spokojnie poradził.
Który mecz w dotychczasowej kariery zapadł Panu najbardziej w pamięci?
No wiesz co, kurczę, kilka było tych meczów. No na pewno takie pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to mój debiut w Ekstraklasie, jak debiutowałem w Ekstraklasie w wieku 16 lat na Koronie Kielce. No to był taki no, wielki moment dla mnie, no bo to wchodziłem do seniorskiej piłki. No to był mój debiut w Ekstraklasie, więc na pewno też no myślę, że ten mecz będę pamiętał do końca życia.
Który z trenerów miał najdziwniejsze metody motywacyjne? Coś, co do dziś wspomina Pan z uśmiechem.
Wiesz co, no, każdy trener ma gdzieś tam swoje metody, swoje pomysły, więc na pewno od każdego miałem trochę tych już trenerów w swojej przygodzie z piłką, czy trener Probierz, czy trener Siemieniec, teraz trener Pawlak. Wcześniej jeszcze też pracowałem z trenerem Skowronkiem, który jest teraz w Tychach. No tak jak mówię, każdy ma gdzieś tam swoje podejście, na pewno każdy się różni, ale no, te nazwiska, co wymieniłem, czy jeszcze, nie wiem, trener Stolarczyk na przykład, no to są na pewno bardzo dobrzy trenerzy i od każdego wyciągnąłem na pewno sporo.
Większy chaos w szatni po wygranym meczu w Białymstoku czy w Warszawie?
Większy chaos? W sensie chaos, co nazywasz chaosem?
No to, że tak jakby, że radość.
No. Radość? Wiesz co, no to jest podobne, na podobnym poziomie. Tak jak tutaj po zwycięskich meczach idziemy się cieszyć z kibicami, tak samo to wyglądało w Białymstoku, pośpiewamy sobie z nimi, pocieszymy się razem z wygranego meczu, więc myślę, że bardzo podobnie, ale właśnie no bardzo, bardzo to lubię, szczególnie właśnie po wygranych meczach, gdzie można poświętować, podziękować też kibicom tutaj za ich doping, bo też nas mocno wspierają w tym sezonie i no też z tego miejsca też na pewno chciałbym bardzo za to podziękować, bo no to jest ważne dla nas i czujemy to z boiska.
Kto ma bardziej wymagających kibiców, Jagiellonia czy Polonia?
Wiesz co, myślę, że każdy klub w Polsce ma wymagających kibiców, wszyscy kibice pragną tego, żeby ich drużyna osiągała jak najlepsze wyniki, więc myślę, czy Jagiellonia, czy tutaj Polonia, no na pewno też kibice od nas dużo oczekują, ale no to też nie jest tak, że my czujemy jakąś ogromną presję z ich strony. Wiadomo, że chcemy się dla nich też prezentować jak najlepiej, wygrywać mecze, bo po to też przychodzą na stadiony nas wspierać, żebyśmy właśnie te mecze dla nich wygrywali. No i to jakby możemy obiecać, że zawsze będziemy robić wszystko, żeby wygrywać te mecze.
Gorsze kary za spóźnienia w Jadze czy karnej koszuli?
Gorsze kary?
Za spóźnienie, no.
Nie, to w sensie, wiesz co, to podobnie. To jakby w każdej drużynie, z tego co słyszałem, też mam kolegów z różnych drużyn, więc to jest bardzo podobnie i to niczym się nie różni.
Gdzie częściej włącza się tryb aktorski po faulu? W Ekstraklasie czy w pierwszej lidze?
Czy ja, czy ogólnie jak pytasz?
No ogólnie jak pan zauważył, może pan u ciebie.
Mhm. Wiesz co, no też na pewno zauważyłem, że ciężko gdzieś tam teraz wymuszać czy faule, czy tego typu sytuacje, no bo czy w Ekstraklasie, czy w pierwszej lidze mamy VAR, więc też sędziowie, nawet jak w pierwszej sytuacji nie widzą na żywo jakiegoś faulu, no to zawsze mają VAR, żeby sprawdzić daną sytuację. Więc na pewno czy w Ekstraklasie, czy w pierwszej lidze na pewno też jest tego mniej i nie ma sensu aktorzyć, no bo i tak to potem wszystko wychodzi.
Lepszy śmieszek z trenera w Jagiellonii czy Polonii?
I trener Pawlak, i trener Siemieniec lubią żartować gdzieś tam w sytuacjach, gdzie jest odpowiedni na to czas, więc też bardzo podobny mają charakter, jeśli chodzi o żarty, więc tu też, tak jak mówię, są bardzo podobni.
Idol z dzieciństwa.
Leo Messi, tu nie będę jakiś oryginalny.
Gdyby nie piłka, to co?
To myślę, że poszedłbym w trenerkę na pewno, czy typowo w trenerkę od piłki nożnej, ale myślę, że bardziej gdzieś odnalazłbym się w takim indywidualnym treningu, albo też trening motoryczny, to też mi gdzieś sprawia przyjemność, treningi na siłowni, więc myślę, że w przyszłości po swojej przygodzie, jak już zakończę grać w piłkę, to myślę, że w tym kierunku będę się rozwijał.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.